Dzień dobry. Chciałem tu pokazać dzisiaj taki prosty obiadek sobotni dla ukochanej. Obiad ten wywodzi się z dawnej Polski. Bardzo prosty, smaczny, pożywny. A mianowicie tu gotuję ziemniaczki nowe. Muszę je ugotować tak, aby były miękkie. Następnie je odcedzę. Oczywiście są posolone. Smażę tutaj cebuleczkę. O, cebulka już jest dostatecznie usmażona, zeszklona, także ją wyłączam. Mam tu przygotowany koperek, wiadomo, teraz wiosna, trzeba jeść dużo nowalijek, zieleniny. Talerzyki przygotowane, a na stole kefirek. Każdy z nas chyba wie, co to jest. Też bardzo pyszne, pyszny napój. Tak, cebuleczka już doszła. Ziemniaczki też chyba już zaraz będą, zaraz sprawdzimy, żeby się nie przegotowały. O, jeszcze chwilę. Około trzy cztery minutki na wolnym ogniu i możemy nakładać na talerze i jeść. Także polecam takie danie. Mężowie, chłopaki, faceci swoim ukochanym mogą takie danie przyrządzić. Wspólny obiadek na pewno będzie piękny. A żona, czy tam dziewczyna, później na pewno nam się w jakiś sposób zrewanżuje za to. Także polecam wszystkim to proste, pyszne danie i życzę smacznego.